Wyobraźcie sobie sytuację, że stworzyliście sobie stanowisko do pracy, do grania, a może te czynności lubicie łączyć. Wszystkie przewody są idealnie poukładane, nic nie wystaje, ale czegoś tu brakuje. Można by było tą pustkę w jakiś sposób zapełnić, na przykład używając takiego zwykłego monitora, jaki recenzowałem jakiś czas temu i od tego czasu kupiłem sobie go prywatnie i dobrze mi się z niego korzysta, ale wtedy brakowałoby jednego elementu. Manuszkę, a zdecydowanie lepiej jest, jak monitor zamontuje się do blatu. Po co więc wybierać konstrukcję, do której trzeba coś dosztukowywać, jak można znaleźć gotowe rozwiązanie? Cześć, ja jestem Ziemniak i witam was w dzisiejszym odcinku, którego nie ma co przedłużać. Po prostu mam wam do przedstawienia L G dwa siedem G N osiemset osiemdziesiąt. To dwudziestosiedmiocalowy monitor z serii Ultra Gear z matrycą nano I P S o rozdzielczości Q H D z odświeżaniem sto czterdzieści cztery herce, jedną milisekundą czasu reakcji i podstawką Ergo. Teraz możecie zadać pytanie, a czym jest to Ergo? No to jak zobaczycie, tu jest taki dopisek i jak śledzicie kanał na bieżąco, to wiecie, że to jest podstawka do monitora, która znajduje się w pudełku. Ale może wiecie co, łatwiej będzie, jak po prostu otworzę pudełko, pokażę wam, co w środku jest, to już wszystko będzie jasne. A dziś jest dzień otwierania pudełek ogromną igłą. W ogóle taki przypał, bo otworzyliśmy to od złej strony. To jest nawet napis Do not open here. Po prostu wszystkie rzeczy nam się w środku wysypały do pudełka. Ale co jest najważniejsze, wszystko jest zdrowe i nie jest rozwalone, więc dobrze. Natomiast ja wam pokażę, o co mi chodzi z tą podstawką. To jest ta podstawka, do niej przejdziemy za chwilkę, a oprócz tego samego monitora jest tutaj parę instrukcji. Może rozłóżmy to ładnie. Jak sami widzicie, zestaw jest dosyć standardowy. Mamy monitor, mamy zasilacz do monitora, mamy przedłużkę do zasilacza. Dlaczego? Bo mamy nóżkę i to jest potrzebne, zobaczycie później. Oprócz tego przewód DisplayPort, mamy zestaw instrukcji, mamy płytę C D i uwaga, ta płyta C D jest bez żadnego dodatkowego opakowania. Ale najważniejsze, co tutaj się znajduje, to jest podstawka. Do podstawki mamy coś takiego jak naklejeczkę. Tą naklejeczkę możemy sobie wrzucić tutaj z tyłu, żeby zasłonić wszelakie śrubki. Natomiast tutaj mamy zwykłego C-clampa, czyli taka literka C, żeby złapać tą całą podstawkę do blatu, albo ewentualnie mamy zestaw, który też wam pokazywałem już kiedyś, który możemy zamontować bezpośrednio do blatu i albo wiercimy sobie otwór, przez który sobie to przeciągniemy i będzie nam wyrastać w magiczny sposób nasz uchwyt razem z monitorem, albo niektóre biurka po prostu w standardzie mają zrobioną dziurę jako przepust na przewody i możemy z niej skorzystać. Ale jest jeszcze jedna śmieszna ciekawostka, jeżeli chodzi o rozmiary tego. Jeżeli ktoś z was jest fanem lat na przykład osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy to było popularne, żeby takie płyty C D wieszać sobie pod lusterkiem, to można na przykład zrobić w ten sposób. Bierzemy sobie ten kwadracik, kładziemy tutaj płytę i dopiero na to... Nie, może lepiej tak nie, ale jest taka możliwość i wymiary się zgadzają. A możecie się zastanawiać, dlaczego nie ściągnąłem tego Kartonika, no bo możecie zobaczyć nawet tutaj na instrukcji. Tutaj jest dokładny piktogram. Najpierw zamontujcie monitor, dopiero ściągnijcie sobie ten kartonik. Będzie po prostu prościej. Montaż jest bardzo prosty. Wystarczy, że ustawimy sobie odpowiednią grubość, jeżeli chodzi o blat. Włożymy sobie to tutaj, możemy dokręcić i jeżeli by nam na przykład brakło, bo nasz blat byłby zdecydowanie o ten jest na przykład za chudy i mogę dokręcić bardziej, no to wtedy możecie zobaczyć, znajdują się tutaj śrubki, wystarczy, że je odkręcimy, samą tą podstawkę przesuniemy i będziemy mogli go zamontować na takim cienkim blacie albo ewentualnie na znacznie grubszym. Zadajmy sobie pytanie, do jakiej grubości blatu jesteśmy w stanie zamocować ten uchwyt. Teraz jak zobaczycie, to możecie zobaczyć, że mamy zamontowane śrubki te ostatnie, czyli blat praktycznie zerowy byłby w stanie, wsparłby, jakby był wystarczająco wytrzymały, a zawsze możemy zrobić troszeczkę miejsca. Ale jak zrobimy troszeczkę miejsca na tym najwyższym ustawieniu, to jesteśmy w stanie maksymalnie gdzieś na takiej grubości blatu zamontować, czyli tutaj mamy dokładnie czterdzieści prawie sześć milimetrów. Natomiast możliwości tego uchwytu oczywiście na takiej grubości się nie kończą, bo możemy przesunąć wszystko jeszcze bardziej w dół. No, no i wtedy wiecie co? Wtedy możemy spokojnie na praktycznie około dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów, czyli prawie dziesięć centymetrów, jeżeli chodzi o grubość blatu, go zamontować. Więc z tą grubością blatu ja będę pasować do tego najmniejszego zakresu, więc tutaj sobie wszystko zamontuję i co najważniejsze, bo często w przypadku tego typu elementów i uchwytów są jakieś nieprawidłowości, coś jest nierówno zrobione. Tutaj natomiast wszystkie otwory są idealnie równo docięte oraz wszystkie śrubki wchodzą gładko. I tak jak śrubki sobie zapiszczały o gwinty, tak jak już zamontujemy sobie ramię, to tutaj już nie ma miejsca na żadne piski i wszystko trzyma się bardzo dobrze. I teraz zobaczcie, jak montuje się na tym monitor. Montaż tego monitora jest banalnie prosty. Najpierw zanim go jeszcze zamontuję, to możecie zobaczyć, tutaj są takie hamulce, które będą nam trzymać monitor na ramieniu, żeby nam przypadkiem nie spadł, oraz są jeszcze śrubki, jakbyśmy chcieli go zamontować na wesie na innym uchwycie. I teraz sami zobaczcie, że tak naprawdę to sobie nakładamy w sposób następujący. Robimy tak, zatrzasnął się i już jest założony, czyli możemy zdjąć sobie ten kartonik. Dla każdego estety, który ma stanowisko nie podsunięte pod ścianę, tylko widzi tył swojego stanowiska i zależy mu na tym, żeby wszystkie przewody były ładnie pochowane, możecie zobaczyć, że te elementy mocno industrialne można w łatwy sposób sobie tą naklejeczką z zestawu tutaj zakleić i praktycznie nie widać w żaden sposób, czy coś wystaje, czy nie. A czy tą naklejkę da się w łatwy sposób ściągnąć? Da się ją w łatwy sposób ściągnąć, bo ona nie ma kleju na całej swojej powierzchni, więc zawsze, jeżeli byśmy chcieli coś poprawić, albo nakleimy sobie źle, albo chcemy w ogóle to urządzenie w innym miejscu sobie podpiąć, to możemy w łatwy sposób po prostu to ściągnąć. No i tyle. Do ceny samego urządzenia przejdziemy oczywiście w podsumowaniu, ale tutaj już na samym początku warto nadmienić o tym, że do samego takiego zestawu dosyć sporo musimy dopłacić jednak ze względu na sam uchwyt. A sam uchwyt jest bardzo fajnej jakości, chociażby nie każdy potrafi zrobić w ten sposób i na przykład możemy sobie z kanapy oglądać cokolwiek. Dodatkowo przy tak długim wysunięciu samego ekranu, nawet jak poruszymy biurkiem, które się mocno trzęsie, to ten monitor bardzo szybko przestaje się ruszać, co jest bardzo dobre, zwłaszcza jak pracujemy na przykład na stojąco, kiedy te nóżki są znacznie bardziej wyciągnięte samego biurka i każdy ruch nawet na klawiaturze potrafi nam ruszać tą konstrukcją bardziej. Dodatkowo wszystko płynie, rusza się, rusza się płynnie, chciałem powiedzieć, ale płynie i rusza się i pozwala nam na pełną adaptację naszej przestrzeni pracy do tego, czego tak naprawdę potrzebujemy.
Chcemy na przykład monitor niżej, możemy go przesunąć niżej i on się będzie trzymać niżej. Chcemy wyżej, możemy go mieć niżej. Ja się długo zastanawiałem, czy takie zwykłe ramię monitorowe jest wygodne w przypadku mojego setupu, no to tutaj mogę odpowiedzieć wprost, że nie do końca, bo większość ramion monitorowych ma tą wysokość jednak zablokowaną. Musimy ją skręcić śrubą, żeby nam się nie przesuwała, albo dokręcić zupełnie na stałe. A jeżeli chodzi o stanie i siedzenie przy biurku, to jak siedzimy, to mamy ten monitor troszeczkę zazwyczaj niżej, ale jak już sobie staniemy, no to zazwyczaj trzeba ten monitor razem ze sobą i razem z całym biurkiem jeszcze mocniej podnieść, żeby było po prostu wygodnie i miło. To też takie rozwiązanie na dzień dzisiejszy zdecydowanie bardziej do mnie przemawia, zwłaszcza że zaczęło mi tego brakować. Dodatkowo można zadać sobie pytanie, czy nie stracimy więcej pieniędzy szukając odpowiedniego uchwytu, czy nie lepszy jest taki z zestawu. Tak czy siak, jeżeli chodzi o moją opinię na temat tego uchwytu, tego ramienia, jest ono chyba najlepiej wykonane ze wszystkich, z jakimi miałem kiedykolwiek do czynienia. Nie miałem z wieloma, ale z wystarczającą ilością, żeby sobie wyrobić jakieś zdanie. Tu jest wszystko ładnie dopasowane i jeszcze wam pokażę, w jaki sposób można tutaj poukrywać dodatkowo przedmioty, takie jak na przykład przewody. Chociaż jakby ktoś chciał sobie schować, to można, na przykład ja schowałem sobie tutaj trzy złote. Rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści przy dwudziestu siedmiu calach to moim zdaniem złoty środek. Sam korzystałem z dwóch takich ekranów o takich parametrach i mimo moich eksperymentów przez ostatnie lata ciężko mi było wrócić do pracy na Full H D, czego wielokrotnie próbowałem. Ta rozdzielczość jest nie tylko dobra do produktywności, ale także do gamingu, bo jeżeli byśmy chcieli wybrać na przykład monitor cztery K, to byśmy musieli wygenerować znacznie więcej pikseli, czyli mielibyśmy mniej klatek, a tak to mamy taki złoty środek. A oprócz tego, bo zapomniałem o tym powiedzieć, ten monitor da się, uwaga, postawić w pionie na tym uchwycie. O, jeżeli chodzi też o produktywność, to można scrollować na przykład memy w sposób wygodniejszy. I tak sobie myślę, jak to ładnie wygląda, jakby jeszcze użyć tutaj bezprzewodowej klawiatury, to wtedy zero, zero jakichkolwiek przewodów i to na, w każdym możliwym ustawieniu. Nawet jak lubisz się wsunąć klawiaturą blisko i trzymać ją pod ekstremalnym kątem, masz pełną swobodę i nic ci nie zawadza i nic ci nie przeszkadza. Mówiąc także o gamingu, warto tutaj zwrócić uwagę na rodzaj matrycy. Mamy tutaj nano I P S-a, więc świetne i żywe kolory, a zarazem długa żywotność tego rodzaju matrycy, z której korzystają miliony każdego dnia. Ale kogoś może odrzucić I P S, przecież tak wiele matryc ma dużo ghostingu, ale tak nie jest w tym przypadku. Ważny jest ten napis nano. Pokazywałem to przy poprzednim L G-ku, który także miał matrycę nano I P S. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Widzicie, że za tym ufolutkiem praktycznie nie ma żadnego cienia, czyli nie ma tego całego ghostingu. Jeżeli sobie zmienimy ustawienia i wejdziemy sobie w response time'a i damy sobie faster, no to to podniesienie napięć na pikselach sprawia, że jest ten artefakt zwany korona i tego się nie powinno stosować. To jest bardziej po to, żeby mieć tą jedną milisekundę czasu reakcji, ale tym się nie będziemy przejmować. Jak zostaniemy na ustawieniu fast i porównamy sobie wynik tego monitora i innego takiego, rzekłbym, referencyjnego, który też był swego czasu taką mocną, topową konfiguracją gamingową, no to widzicie, jak mocna jest różnica pomiędzy jednym a drugim obrazem. I w przypadku matrycy nano I P S ten obraz jest po prostu taki ładny, czysty i to Widać przede wszystkim w momentach, kiedy się szybko poruszamy w grze, kiedy się zmieniają szybko kolory i to jest o wiele przyjemniejsze i dlatego też ja sobie kupiłem taki monitor, bo widziałem, jak duża jest różnica pomiędzy tamtym monitorem a swoim, natomiast pomiędzy tym, co ja mam, a tym, no to matryca jest praktycznie taka sama. trzysta pięćdziesiąt kandeli, D C I P trzy dziewięćdziesiąt osiem procent, dobre kąty widzenia i przede wszystkim matryca praktycznie pozbawiona ghostingu. To tak jakby ten monitor, który ja mam, powiesić, a on już zrobił na mnie mega pozytywne wrażenie. Tutaj natomiast dostajemy już gotowy zestaw. Wadą dla niektórych użytkowników, którzy są miłośnikami H D M I, może być pewien drobny mankament, dlatego że mamy tutaj matrycę dziesięciobitową, ale sto czterdzieści cztery herce przy pełnej rozdzielczości przez H D M I daje nam tylko maksymalnie osiem bitów, czyli jeżeli chcemy mieć pełne dziesięć, no to musimy skorzystać z przewodu DisplayPort. Nie można też tutaj mówić o żadnym H D R-ze, bo maksymalna jakość to trzysta pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy, ale to jest wartość, która i tak jest w sumie za duża, bo nigdy tego monitora, praktycznie jego brata bliźniaka, nie wykorzystuję na stu procentach, bo nie czuję takiej potrzeby, po prostu wtedy już mi monitor za bardzo razi. Więcej też nie ma się co tutaj tak mocno skupiać na temat obrazu, bo praktycznie większość rzeczy, o których chciałem powiedzieć, powiedziałem w recenzji tego ekranu, do którego możecie się wrócić. I miałem straszliwe déjà vu, jak zacząłem robić ten materiał, bo okazuje się, że te dwa egzemplarze są bardzo do siebie podobne. Zwłaszcza jak się je postawi zaraz obok siebie, to można powiedzieć, że one są praktycznie takie same. Chociażby zobaczcie na ich tyły. Mamy tutaj pierwszy monitor, ten z którego ja korzystam, natomiast tutaj ten, który dzisiaj wam pokazuję. Tutaj mamy nowy logotyp UltraGear w sposób taki bardziej gamingowy poprowadzony, co jest bardzo fajnym takim akcencikiem z tyłu. No i ten jest pozbawiony huba U S B, a oprócz tego ma dwa razy H D M I, ma DisplayPorta, wyjście na słuchawki oraz miejsce na zasilacz. Natomiast ten poprzedni model, który wam pokazywałem, ma dodatkowo huba U S B. Oczywiście do obu macie linki w opisie, więc jeżeli byście się zastanawiali nad jednym albo nad drugim, no to nie ma problemu, możecie je tam sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie tańszego rozwiązania, które będzie mieć świetne parametry, będzie mieć świetnie wyglądający obraz i będzie się po prostu z niego bardzo dobrze korzystać, no to G L osiemset pięćdziesiąt moim zdaniem tutaj absolutnie wygrywa. Natomiast ja zdejmę to dla bezpieczeństwa. Jeżeli oprócz dobrych parametrów obrazu szukacie dodatkowo świetnych elementów tych ergonomicznych, to G N osiemset osiemdziesiąt moim zdaniem wygrywa. I jak kiedyś korzystaliście z uchwytów na monitory takich zwykłych, prostych, tanich, załóżmy do dwustu złotych, no to jak skorzystacie z tego, to powiecie sobie, kurczę, czy L G ma może w swojej ofercie taki uchwyt, żeby sobie dokupić do swojego monitora? Bo ja uważam, że to jest jeden z najfajniejszych, z jakich korzystałem i z chęcią bym swoje wszystkie uchwyty wymienił właśnie na takie. I to jest największy plus. Powiedziałbym, że ten zestaw jest tutaj dla osób wygodnych, które chcą mieć gotowy zestaw, który wyciągną z pudełka i będzie wszystko ładnie działać. Bo taki właśnie jest G N osiemset osiemdziesiąt. Jakbym miał się zastanawiać teraz nad wygodą, a zarazem dobrymi parametrami, to bym po prostu leciał w ciemno, kupił ten i miał po prostu święty spokój. Dlatego ja ze swojej strony uważam, że to jest bardzo fajny sprzęt, ale za tą dodatkową możliwość nóżki, która będzie ergonomiczna i taka wygodna, no to trzeba po prostu dodatkowo zapłacić. Tak czy siak, to był materiał na temat monitora tego, do którego linka macie w opisie. Tutaj pojawiają się dwa inne filmy, w tym film na temat poprzednika, czyli G L osiemset pięćdziesiąt, no i miejsce na subskrypcję. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.